Cześć, witamy Was przy kolejnej wędkarskiej przygodzie. Mamy niedzielę, poranek, wybieramy się yy, na ryby, popolować, spróbować złowić jakiegoś drapieżnika.
Na ryby.
Pogoda fajna, dosyć ciepło, nie wieje.
W nocy lało, nie?
Mam nadzieję, że tylko deszczu nie będzie. Tego mówię, że w nocy lało, ale w nocy mogło sobie padać. Dobrze, żeby teraz tylko nie padało. Spróbujemy się nastawić dzisiaj na jakiegoś bolenia, yy, szczupaka. Mamy dosyć podwyższony stan wody, tak więc yy, z jaziami, kleniami może być różnie, ale także spróbujemy je złowić. Myślę, że jakieś rybki yy, zameldują się na naszych wędkach.
Palimy maszynę.
Najwyżej się przestawimy. Zaraz nas obróci. A tutaj wiesz, woda troszeczkę podeszła, to będzie ten. Lekko ciągnąć, to nas ustawi tak jak powinno.
Tak.
A jak nie, no to się odbije do nurtu i...
I nurt będzie ciągnął.
I nurt nas ustawi.
To zbroimy sprzęt.
No, powoli trzeba się szykować. Już dobrze, żeby dzisiaj nie padało. Możemy stać do wieczora.
Według pogody nie powinno, ale...
No, u nas nie powinno, no ale wiesz jak to z pogodą jest, nie?
Tak.
Wyjdzie słońce i bolenie się ruszą, no bo to tak przeważnie we wrześniu jest, że gdzieś godzina dziesiąta, jedenasta.
Będziemy próbować.
One zaczynają się robić w miarę, w miarę aktywne.
I zaboleniem nawet.
Sobie krętki go odzyskać zagrawką. Oglądałeś ją? Umówkę? Dobra.
Co ustawiasz w ogóle?
No lekko, lekko ucieka.
Na bok. Co doginasz?
Oczko. Ucieka w tamtą stronę to.
Jak w lewo, to oczko w prawo, tak?
Pierwsza rybka dzisiejszego wypadu. Kij ładnie pracuje. A, będzie dobre. Co to jest? Jaziu.
Jazik, fajny, ale czeka, patrz jak wisi. Ty na jednym, na jednym grociku.
Spokojnie to. Nie ma prawa mu się nic stać.
O, uda mi się? Udało się.
Pewnie, że się uda.
Patrz jaki walnięty ty.
No to wiesz, najpierw poczekaj. Najprawdopodobniej spotkanie z jakimś ptakiem, nie?
Już narośl ma, nie?
No branie. Branie ładne, zobacz jak wobler. Siedzi pewnie, nie?
Ładnie, ładnie branie. Fajny jazik, naprawdę.
No.
Odhaczamy go.
Coś tam się dzieje, nie? Powoli.
Ja go odhaczę.
Trzymaj.
Daj mi odhaczać. I chcę go zmierzyć, wiesz ile ma?
czterdzieści pięć taki
No, czterdzieści pięć będzie miał.
standardowy. No.
Wypuszczamy jazia, niech rośnie dalej.
Tak jest.
Jej, prawie już jesienny. Poszedł.
Jeszcze uzbroję drugą wędkę, bo takie miejsce dosyć fajne, boleniowe jest, zobacz. Bardzo mocno kręci w tej klatce. Tak nurt wpycha, tam powinna być łacha, zresztą ona na pewno jest, bo ją delikatnie widać i tak schodzi. Bolenie powinny stać na tym kancie, nie? One nie będą się pokazywały, ale będą, nie? Jeżeli są.
Jeżeli są, to ja też przezbroję za chwilę sprzęt i spróbuję jakieś bolenia przy dnie.
Zobaczymy. Zobaczymy, może znajdziemy bolenia, nie? Zobacz, jaka agrafka.
A co się z nim stało?
Wiesz co, ja byłem w tygodniu na boleniach i miałem, miałem bardzo dużo ryb. Wyjąłem w sumie czternaście sztuk. No na tej agrafce jeszcze ryba wyjechała, bo cały czas zobaczyłem, że, że coś jest nie tak z agrafką.
Pogiął ładnie, nie?
Tak, ale ten, ale cały czas był zestaw napięty i ryba jeszcze wyszła. Nie taki, ten był właśnie najmniejszy z tego wszystkiego, ale agrafka już po czternastu rybach miała dosyć, nie?
O, nie dziwię się.
No wiesz, no, dlatego od takich miejsc trzeba szukać jak tutaj, bo było bardzo podobne do tego.
Sprawdzimy, czy są.
Sprawdzimy, nie? Wiesz, płycej głębiej, może na jakąś gumę, jak będzie trzeba, to się też poszuka.
Nie.
To ten czy nie ten?
Szpiegusa?
Ta siódemka.
Siódemeczka?
No, no wiesz, teraz na piątki nie chcę zbytnio. A na siódemki?
No coraz większe, nie?
Tak, trzeba będzie w pewnym momencie na dziewięć centymetrów zakładać. Ale to jeszcze nie.
Ciężko coś dzisiaj, nie?
No, ciężko.
Pogoda taka niezbyt.
Tak.
Tam rowerami jeździli? Mhm. Bo poczekaj, bo tam namieszałem się jeszcze, wiesz? Nie, taki chyba jazik, wiesz?
Co to będzie? Jazik?
No, ale tylko wkręciłem wobler i puściłem i od razu łup.
Uderzył?
A, jazik. Coś za duże ryby nam dzisiaj nie biorą.
No na razie zobaczymy, może później będzie lepiej.
Nieduże. Dawaj szczypce, bo u ciebie są.
Mniejszy jaziu. No ale i tak cieszy, nie?
No, ale przynajmniej wiesz, coś się zaczyna powoli dziać.
Na czarnego jednak.
Ta, jednak na czarnego.
Stoją rybki. Jeszcze w przelewach. Jeszcze woda ciepła. Pokaż go, zaprezentuj.
O, tego ci go pokażę, bo nie chcę go męczyć. Już.
Tak.
Mały odrzański rozbójnik. Połakomił się na woblerka. No wyhaczamy i do wody. Jaź.
Ja no.
Taki fajny jazik.
No.
Lepszy niż tamten.
Chyba tak.
Tego nurtu nie?
No, zobacz, tutaj na zewnętrznym stoimy.
Ciężko było. Ale łyknął. Fajny żółty jaź.
No i tu. Zaraz <clears throat> pozbył się przynęty.
No no. Fajny. A się zaciął.
Tak.
Nie ma szans. Pokaż go, zaprezentuj. Fajny. Taki czterdzieści pięć będzie miał, nie?
Chyba tak, wiesz co.
Weź go przymierz.
O, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć jakoś tak.
No, będzie miał. Jaź z Odry. Wraca do wody, bo nerwowy jest.
W spuszczonych rybach Tomek popuścił hamulec i delikatnie zaczyna ciąć i, i w końcu, w końcu zaczyna coś tam.
Tak. Na razie siedzi, zobaczymy.
Na razie się... Nie, to już by poleciał, coś czuję, wiesz?
Ale trzyma go ten nurt, tutaj ciągnie wysoka woda.
Tak, a wiesz, trzeba popuścić lekko hamulce, bo widziałeś, co się działo, ryby nam spadały. No, także chyba będzie jaziu.
Tak, też.
Czy kleniu.
Nie, chyba ja.
Tak?
No ja.
No, jaź.
Opa za wardynkę chyba.
No ale widzisz, no to tak jak ci mówiłem, możliwe, że za mocno ciąłeś.
Tak, i ciąłem pysk.
I rozwyrywałeś pyski im, nie?
Uważaj tam, żebyś zaraz drugi zestaw się nie wplątał. Uważaj tylko też na kotwicę, bo to ma przyjemność. I jednak ta uklejka, zauważyłeś, że ten, że jak jest tak pochmurnie, jak dzisiaj, to ciemny wobler nie, nie, nie za bardzo?
No, ten woblerek, fajnie.
Poczekaj. Ja go...
Naprawdę fajnie jest.
Taka standardowa uklejeczka, nie? Podstawowy kolor na...
Robi ten kolor.
Tak. Powoli się zaczyna.
Taki jazik.
Dwunasta się zbliża, ryby zaczynają robić się aktywne. Czekaj, ja sobie zbliżenie jeszcze zrobię. Bardzo fajna ryba, nie? Już, ale silne, nie? Już takie jesienne.
Silne, naprawdę silne, fajne, grube ryby.
Bardzo, bardzo ciężko. Wiesz, dlatego też może być, że, że te pyski są rwane im, nie? Podczas tych, tych brań, bo wiesz, on już z takim petem wali w ten wobler, że, że jest problem, nie?
Fajne, naprawdę bardzo fajne łowienie.
No to jest. Jeszcze żeby...
Zmieniłem obrotówkę na wobler, dlatego że woda wyższa obrotówkę wybija do, do wierzchu, a tak, trzyma głębiej się.
Wodę mamy wyższą, nie? I obrotówkę wybija. A wobler jednak się trzyma tych kamieni, nie?
Dobra, wypuszczam jeziorka.
Dokładnie.
Niech sobie rośnie. Na przyszły sezon się z nim spotkamy.
Dokładnie.
Odjeżdża?
No tak wiesz, ładnie dołuje.
Mówisz? Fajnie będzie.
Chyba tak. Ja tak się stawia. To już, one są już tak już silne, że...
A, ten, wiesz, ten silny, a jeszcze ten nurt tutaj na wysokiej wodzie pomaga im. A, fajny będzie. Jaź pewnie, nie?
Chyba tak.
Klenia na razie dzisiaj nie ma.
No nie.
Szczupak się też jeszcze nie trafił. Ja, żółciutki.
Zobacz, ledwo co siedzi.
Pokaż za wargę?
Tak.
Tak, tak.
Nie chcę, żeby spadł, wiesz?
No, no.
Nie, teraz się już to...
Nie mam jak go objąć. Znaczy ten nurt jest tutaj jednak dosyć silny.
Fajny.
Masz szczypce gdzieś?
Fajny złoty jaź.
Piękny, nie?
Piękny, gruby. I złoty. Ale siedzi. Weź go do góry. Naprawdę fajny jazik.
To do wody, nie?
Tak, niech płynie. Nie będziemy go nadmierzyć. Koło, koło pięćdziesięciu ma widać. Niech płynie.
Ale silne są ty. Masakra, nie?
Silne. Czuję miesień.
No już nabite są, nie?
Dobra.
Dlatego te ryby dosyć takie silne są już.
A my łowimy dalej.
Tak jest.
No, idzie pod prąd.
Spadło.
Spadło?
Ale to mogło być podhaczone, wiesz?
Aha.
Albo zaraz zobaczymy, czy śluzy nie ma, czy sumak dwa nie przypadkiem.
No szło pod prąd coś, nie?
To, to, to.
W szpiegu kolejnego coś przyciął.
To, to branie było konkretne, bo tak...
Uderzenie?
No, z uderzeniem.
Aha. Obstawiasz, że...
Nie wiem. To chyba jaź będzie kolejny.
Nie wiesz? Ty klenia dzisiaj w ogóle nie ma, nie?
Nie ma klenia, nie?
O, zszedł.
Jaź.
Jaź był? No bywa i tak.
No tak, kotwice całe, całe.
Przeciąłeś mu wargę.
No rozerwałem najprawdopodobniej już pod koniec holu, nie?
No.
Bo już zaczynałem go wyciągać, ale... Ale są, zauważyłeś, że na każdej główce coś się dzieje? Tam mieliśmy też jakąś rybę.
Tak, tak, fajnie jest. Dobra, walczymy dalej.
Walczymy dalej. No jazie dzisiaj ładnie łojorą, nie?
Mhm.
Szkoda, że kleni nie ma, no ale no wiesz, do wieczora posiedzimy, będą może jeszcze jakieś inne ryby.
Dokładnie. Klenie przestały brać. Pora się uzbroić w coś innego. Spróbujemy teraz za szczupakami. Zacznę od takiej gumy. Guma gama. Kolor żółty. Ustawiamy się na główkę, zaczynamy łowić szczupaki. To staleczka i dziesiątki? Mam.
Dziesiątki, dwunastki jakoś tam są, czy...
Mam. Zaraz ci dam. Ma, coś sobie wybierzesz. Na pewno będzie coś.
Zaraz znajdziemy.
Tu jesieniowy dół trochę, no.
Mhm. No, szpiegu coś ładnego przyciął. Obstawiasz, że co?
Wiesz co, może... Wiesz co, nie wiem, czy kotwicy nie wypniemy.
Zobaczymy najpierw.
Co to, leszcz podhaczony?
Nie wiem, nie widziałem. A coś zahaczone.
Za ogon chyba. Leszcz.
Leszczu?
Tak.
Chciałeś za nim pływać? Pamiętaj, tu jest lina od kotwicy.
No wiesz, na początku odjazd był taki, że wiesz, byłem przekonany, że gruby boleń. No zobacz, tylko leszcz. Gdzie my mamy kotwicę? Nie o to chodzi.
No, odjazd zrobił ładny.
Jeszcze się poobijał, no.
Mógł nie brać ogonem, nie?
Takie rzeczy się zdarzają.
No, musisz go podebrać jakoś.
No,
Przymierzyć.
się zastanawiam, gdzie jest guma, bo gumy nie widzę. To jest guma się wypięła?
No, ty na czym on wisi?
Zawinął się ogonem.
Ty, gumy nie ma, faktycznie.
Ale jaja.
<laughs> Trzymasz leszcza zagrawkę?
Tak, zobacz.
O, szpiegu, to tak. To już bez kotwic złowisz?
Jest przynęt.
Bez przynęt?
Szkoda gumy. Tylko weź go teraz podnieś, nie?
A. No to taki fajny leszczyk, nie? Nie jakiś tam malutki. Dobra, do góry go.
Szkoda gumy.
Weź go zaprezentuj. Pokaż ten swój przyłów. Wędkarski.
Patrz, gumy nie ma.
No nie ma, nie ma.
Ty, ale zobacz, on ma wysypkę tarłową na głowie.
No faktycznie.
Co, ona do tarła się szykuje?
Weź go przymierz. Ile może mieć?
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt parę.
Pół, półmetrowy leszcz?
Już myślałem, że to boleń z napiznął w gumę, a to widzisz, taka dzisiaj siedzi niespodzianka się zrobiła.
A to tylko leszczyk.
O. Dobra.
Może jeszcze coś wejdzie.
No.
Zobaczymy. A uderzenie było, nie?
No, bo wiesz, ja podbiłem gumę i od razu odjechało, nie?
No widziałem to, jak na hamulcu zagrało.
Szkoda, że guma wypadła, to mnie boli.
No niestety.
No.
Dzień dobiega końca. Kończymy już na dzisiaj łowienie. Parę ryb udało się złowić. Były jazie.
Były jazie przede wszystkim, nie? Bardzo dużo ryb nam spadło.
Były ładne jazie. Bardzo dużo spadło było. Naprawdę tyle ryb, co nam się poschodziło i to ładne sztuki. No niestety, no nie wiemy co tam, dlaczego.
Tomek.
O, w biegu coś przyciął. Podczas zakończenia. Co to jest?
Chyba okoń. Kleń.
Klenia złowiłeś na co?
Obrotówka.
Na wrotówkę? No. Tam więc widzicie jeszcze na koniec dnia, zakończenie dnia klenik.
Jeszcze klenia na zakończenie dnia. Myślałem na początku, że okoń uderzył, wiesz? Całkiem zależy w jakiej wodzie.
Mhm, na spokojnej.
Ale delikatnie siedzi.
Pokaż kleniorka.
Dobra.
Czarny ogon. Miał być, miał być okoń.
Miał być okoń.
A jest klenik. Taki czterdziestaczek fajny.
No taki. Pierwszy dzień i pierwszy dzisiejszy kleń i ostatni chyba.
Tak. No tam więc jak widzieliście, jeszcze na koniec szpiegu łowił klenia. Ogólnie dzień fajny, ciepły, jak na połowę, połowę września to jest naprawdę fajnie ciepło.
Tak na połowę września praktycznie.
Ryby jeszcze są na przelewach. Próbowaliśmy od godziny złowić szczupaka.
Bardzo, są bardzo, bardzo silne, nie? Wiesz, te brania są bardzo mocne i bardzo szybko spadają z tego względu, że już mają taką siłę, że kotwice rozginane, porozginane albo rozrywają sobie pyski.
Tak, silne są już.
No niestety tak to
Tak, tak właśnie myślimy, że sobie rozginają pyski. Yy, od godziny rzucaliśmy za szczupakiem, jednak nic, nie bez brania.
nie było nic.
No za ciepło. Chyba.
No jeszcze, jeszcze troszeczkę, tak z dwa tygodnie i może już.
No szczupaka, tak, jak będzie już końcówka września, będzie październik, to wtedy się już tak nastawimy typowo na szczupaka.
Też może trzeba będzie parę razy z brzegu pójść, zobaczyć za tym szczupakiem, nie?
Jasne. Na dzisiaj nam wystarczy, tak więc dzięki.
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.
Oglądajcie, komentujcie, lajkujcie. Do następnego filmu. Cześć.
Cześć.